Lektury szkolne to duże wyzwanie? Czasami wystarczy dobrze posłuchać. Biblia. Fragmenty Apokalipsy według świętego Jana. Biblia jest uznawana za najważniejszą księgę na świecie. Apokalipsa świętego Jana to zaś najsłynniejszy opis zagłady tego świata i co ciekawe, jedyny w Biblii. Pamiętaj, że nigdzie indziej wizja końca świata nie jest przedstawiana wprost. Wbrew pozorom, to, co napisał apostoł, wcale nie jest tak odległe od tego, co znasz z filmów science fiction. Jeśli połączysz Dzień Niepodległości, Wojnę Światów, Dzień Zagłady i pojutrze, wyjdzie ci pewnie coś podobnego do wizji świętego Jana. Wątki z Apokalipsy, podstawową symbolikę i obrazy warto znać. Jeśli je opanujesz, łatwo będzie ci do nich nawiązać przy okazji innych lektur. Szczególnie romantycznych, młodopolskich i z okresu II wojny światowej. Wysłuchaj więc naszego opracowania do końca, a pomoże ci to uporządkować motywy i najważniejsze symbole, które będziesz mógł wykorzystać, analizując inne dzieła kultury, nie tylko książki, ale także malarstwo, rzeźby, filmy, a nawet muzykę. Dowiesz się także, które liczby są ważne w historii świata i dlaczego. Zacznijmy jednak od początku. Poznaj niezbędne minimum. Pamiętaj, że Apokalipsa świętego Jana jest jedynym opisem zagłady świata w Biblii. Żaden inny autor Ewangelii o końcu świata nie pisał wprost. Opisu takiego nie ma również w Starym Testamencie. Kończy się wizją Nowego Jeruzalem, czyli miasta Bożego. Pokazuje, że przyjdzie moment upadku ludzkości zakończony sądem ostatecznym, po którym będzie czas na Nowe Jeruzalem, a więc nowy raj, w którym błogosławieni będą żyć po wieki wieków. Wizja świętego Jana jest momentami przerażająca. Większość tego tekstu wypełnia groza. Właściwie dopiero ostatnie dwa rozdziały mówią o wizji nowego początku i tym, jak będzie wyglądał nowy raj. Co ciekawe, filmowe wizje Spielberga zdają się mocno osadzone w Biblii. Pamiętaj o tym, bo dzięki takim nawiązaniom będziesz mógł zabłysnąć przed nauczycielem. Apokalipsa to ostatnia księga Nowego Testamentu, jedyna księga prorocza. Powstała około II wieku naszej ery. Słowo apokalipsis oznacza odsłonięcie, objawienie. Już przed Chrystusem ten gatunek był obecny w kulturze żydowskiej i odnosił się do różnych zapisów poświęconych prorockim wizjom przyszłości. Jan Ewangelista nie wymyślił sobie wizji końca świata, ale doznał objawienia, które spisał. Miało to miejsce podczas jego wygnania na wyspę Patmos. Tyle na początek. Czas na konkrety.
Jeżeli chodzi o czas i miejsce akcji, to można powiedzieć nigdzie i wszędzie. W Apokalipsie nie ma podanego nawet w przybliżeniu momentu końca świata. Są oczywiście różnego rodzaju znaki zapowiadające ten koniec, ale o konkretnym momencie Apokalipsy nie ma słowa. To bliżej nieokreślona przyszłość, która może nastąpić za sekundę, miesiąc, rok, wiek lub tysiące lat. Bohaterowie Apokalipsy to właściwie cała ludzkość, nie ma co ukrywać. Warto jednak pamiętać, że głównym narratorem, który zaznacza swoją obecność, jest święty Jan, a jego opowieść skupia się przede wszystkim na Bogu, działaniach szatana pod postacią smoka, bestii i fałszywego proroka, paruzji, czyli ponownym przyjściu na ziemię Jezusa Chrystusa. A teraz właściwe streszczenie utworu. Apokalipsa świętego Jana składa się z 22 rozdziałów. Pierwsze trzy to prolog informujący o objawieniu, jakiego doznał Jan, oraz 7 listów Jana do różnych kościołów na terenach obecnej Turcji. Od czwartego rozdziału zaczyna się opis proroczych wizji, jakie miał Jan, a rozdziały 21 i 22 to opis Nowego Jeruzalem. Nasze streszczenie zaczniemy od wizji Jana, ale pamiętaj, że na początku jest coś jeszcze. Jan opisuje obraz Boga, jaki zobaczył w widzeniu. Jest to Bóg Władca w całym swoim majestacie. Siedzi na tronie, wokół którego są rozstawione kolejne 24 trony. Najprawdopodobniej symbolizują świętych ze Starego Testamentu. Są cztery istoty, co do których nie ma pewności, czym są. Być może są to aniołowie, choć mówi się również, że mogą to być sami ewangeliści, ale to by oznaczało, że Jan, autor Apokalipsy i jeden z ewangelistów, widzi sam siebie. Trochę dziwne, ale w sumie cała ta wizja jest nieco dziwna i przerażająca, więc właściwie wszystko jest możliwe. Wracając do Boga, wszyscy biją mu pokłony, ale Jan zwraca uwagę na coś jeszcze. W prawej dłoni Bóg trzyma księgę opieczętowaną 7 pieczęciami. Zapamiętaj tę liczbę, bo jak za chwilę usłyszysz, będzie się tutaj często powtarzać. Nikt nie jest w stanie otworzyć tej księgi poza barankiem z 7 rogami i 7 oczami. Rogi to symbol władzy, oczy wiedzy. Sam baranek paschalny, wszędzie się podkreśla, że jest to baranek zabity, to symboliczne przedstawienie Chrystusa, który przez swoją śmierć na krzyżu jako jedyny jest w stanie otworzyć księgę, w której zapisane są losy świata. No i się zaczyna.
Pierwsze cztery pieczęcie złamane. Z każdą kolejną pojawia się koń. Biały, barwy ognia, czarny, trupioblady. Symbolizują wojnę, głód i śmierć. A pierwszy z nich to zapowiedź ostatecznego zwycięstwa Ewangelii. Piąta pieczęć przywołuje duszę męczenników. Złamanie szóstej pieczęci to obraz prawdziwej katastrofy. Następuje trzęsienie ziemi, słońce staje się czarne, ten obraz powróci w wielu apokaliptycznych wizjach. Z kolei księżyc przybiera barwę krwi, gwiazdy zaś spadają na ziemię, a ludzie? Już wiedzą, co się dzieje, więc uciekają, gdzie pieprz rośnie, kryją się, mimo iż wiedzą, że mają małe szanse na ratunek. Szczęście mają błogosławieni. 144 tysiące opieczętowanych sług Bożych z poszczególnych pokoleń. Nie do końca wiadomo, czy to tylko męczennicy, ale najważniejsza informacja jest taka, że to oni tworzą Kościół triumfujący. Białe szaty i palmy, które mają w rękach, symbolizują odkupienie we krwi baranka. Oni są szczęśliwi i spokojni. Cała reszta już niekoniecznie. Otwarta zostaje siódma pieczęć i zaczyna się kolejna katastrofa. Najpierw panuje przerażająca cisza, po czym siedmiu aniołów podnosi do góry siedem trąb. Tak jak kolejne pieczęcie symbolizowały poszczególne klęski, tak tutaj trąby to znak kataklizmów rozumianych jako kara Boża. Mamy więc grad, ogień, potop, zatrucie wód, zaćmienie słońca i nadejście ciemności, atak szarańczy i wojnę. Siódma trąba to zapowiedź nadejścia Chrystusa i sądu ostatecznego. Tutaj na moment akcja sądu ostatecznego zostaje przerwana. Janowi na niebie ukazuje się niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, z wieńcem z gwiazd 12. Znasz to przedstawienie na 100%. Słyszałeś to nieraz. Okazuje się, że niewiasta jest w ciąży, a na jej dziecko czeka smok, który chce je pożreć. Na szczęście po narodzinach dziecko zostaje uniesione do Boga i jego tronu, a niewiasta zbiega na pustynię, aby tam żyć przez 1270 dni. Konia z rzędem temu, kto połapie się w tych wszystkich liczbach. W niebie rozgrywa się walka między Archaniołem Michałem i jego zastępami a smokiem, który chce pożreć dziecko. Ten obraz też bardzo często pojawia się w kulturze. Smok w końcu przegrywa i zostaje strącony w czeluści. Domyślasz się, że dziecię to Chrystus, a smok to szatan, który przegrywa walkę z Bogiem. Aby było jasne, smok ma 7 głów, na nich 7 diademów i 10 rogów.
Po przegranej bitwie apostoł Jan widzi kolejną scenę, w której smok przekazuje władzę bestii. Ta również ma 7 głów i 10 rogów. Bestia atakuje ludzi, zdobywa nad nimi władzę. Pojawia się druga bestia na usługach tej pierwszej. Jest to tak zwany fałszywy prorok, parodia Ducha Świętego, a jego imię to 666. Aniołowie nawołują do nawrócenia. Pojawia się zapowiedź upadku wielkiej nierządnicy i wielkiego Babilonu, symbolu wszystkich grzechów ludzkich. W końcu po wszystkich zapowiedziach pojawia się Chrystus na białym koniu, który pokonuje bestię i fałszywego proroka, a następnie zrzuca ich do piekła gorejącego siarką. Po sądzie nad narodami pojawia się wizja Nowego Jeruzalem, czyli nieba nowego i ziemi nowej. Powracająca w kółko siódemka zmienia się w liczbę 12. Mamy 12 bram do miasta, 12 fundamentów zdobionych 12 kamieniami. To odesłanie do 12 pokoleń synów Izraela oraz 12 apostołów. Na koniec pojawiają się drzewo i rzeka życia, które symbolizują ostateczne nadejście Jezusa Chrystusa. Wbrew pozorom, na koniec nie jest tak źle. Trzeba tylko pamiętać, że wszyscy grzesznicy wylądowali w piekle. No dobrze, czas na podsumowanie. Biblia to źródło wielu rozmaitych motywów. Jednak Apokalipsa świętego Jana jest pod tym względem przypadkiem szczególnym. Nagromadzenie symboli, które pojawiają się na kartach tej księgi, jest po prostu niewiarygodne. Warto opanować choć część z nich. Przyda ci się to szczególnie do interpretacji utworów romantycznych. Pamiętasz Mickiewiczowskie 44? Dzieł młodopolskich Dies Irae Kasprowicza? To przecież kolejna wizja Apokalipsy. A także utworów z końca dwudziestolecia międzywojennego i II wojny światowej. Dzieła Kasprowicza i Baczyńskiego czerpią z Janowych wizji pełnymi garściami. Najważniejsze motywy, których źródeł można szukać w Apokalipsie, to motyw sądu ostatecznego, motyw gniewu Bożego, motyw Boga karzącego, Boga sędziego, motyw Odkupiciela, motyw Babilonu, motyw upadku ludzkości, motyw szatana i piekła, motyw walki dobra ze złem. To cała Apokalipsa właściwie, ale motyw walki Michała ze smokiem szczególnie. Motyw przepowiedni, motyw baranka paschalnego, motyw jeźdźców zagłady. Pamiętasz konie symbolizujące wojnę, śmierć, głód? Tylko pierwszy sygnalizuje ostateczne zwycięstwo Chrystusa. Motyw Nowego Jeruzalem, motyw księgi, motyw proroka, motyw katastrofy i motyw zagłady.
Trzeba pamiętać, że cała Apokalipsa jest sama w sobie motywem, bardzo często i chętnie eksploatowanym przez artystów i budzącym ich wyobraźnię. Aby opanować znaczenie wszystkich symboli albo choć samych liczb pojawiających się w Apokalipsie, trzeba by chyba objawienia, ale te najważniejsze możesz zapamiętać bez większego problemu. Przede wszystkim w Apokalipsie świętego Jana pojawiają się dwie kluczowe liczby: 7 i 12. Siódemka to w wielu religiach liczba mistyczna, zapowiadająca pełnię, odkupienie, wieczność. W przypadku Apokalipsy pojawia się wielokrotnie jako zapowiedź paruzji, czyli ponownego przyjścia Chrystusa. 7 listów, 7 pieczęci, 7 ksiąg. Siódemka pojawia się także w odniesieniu do szatana. Smok i bestia mają 7 głów. To trochę skomplikowane, mowa tutaj o pełni zła, ale pamiętaj, że szatan w biblijnej wizji jest niezbędnym elementem dokonania się dzieła Bożego. Przede wszystkim powinieneś zapamiętać, że 7 to boskość, świętość, doskonałość. 12 to znak pełni, kompletności. Liczba ta powinna ci się kojarzyć z 12 apostołami. 4 to znak świata materialnego. Na początku pojawiają się 4 istoty, co może być trochę mylące, ale przede wszystkim pamiętaj o 4 jeźdźcach Apokalipsy. Wojna, głód, śmierć, ale i zapowiedź zwycięstwa Ewangelii. 6 to niedoskonałość. Zawsze przed pojawieniem się siódmego elementu następuje pauza. Czy to przy pieczęciach, czy trąbach, ma ona zwrócić uwagę na fundamentalne znaczenie siódemki i jednocześnie podkreślić niekompletność szóstki. 666 to symbol szatana i wszechobecnego zła. Teraz czas na zwierzęta. Koń – symbol czasu i żywiołów. Smok – symbol szatana, zła, zniszczenia, żądzy mordu. Baranek – symbol odkupienia, znak Jezusa Chrystusa. W Apokalipsie baranek paschalny, a więc zabity. Ponadto miecz Boga, broń niosąca sprawiedliwość, karząca tych, którzy na to zasłużyli. Nowe Jeruzalem, miasto Boże przeznaczone dla zbawionych podczas sądu ostatecznego. Twierdza, w której błogosławieni zaznają wiecznego odpoczynku. Babilon, symbol grzechu, pychy, nieuzasadnionego bogactwa, obłudy. Pieczęcie, symbole wyroków Boga. Pustynia, czas odpoczynku albo czas próby. Apokalipsa świętego Jana to jedyna prorocza księga Biblii. To wizja zagłady totalnej. Stąd też tak często po topikę rodem z tej księgi sięgali twórcy piszący w czasie II wojny światowej. Ale nie tylko.
Wcześniej wizję apokaliptyczną przywoływali romantycy, choćby Adam Mickiewicz w widzeniu księdza Piotra z trzeciej części Dziadów. Warto jednak pamiętać, że w romantyzmie koncentrowano się przede wszystkim na wizji Odkupiciela, Mesjasza i Nowego Jeruzalem, której był on gwarantem. Mroczniejsze obrazy zagłady pojawiają się w Młodej Polsce. Związane to było ze zmianą wieku przypadającą na ten okres. Tak zwany fin du siècle, czyli koniec wieku. Był bardzo bogaty w topikę związaną z wizjami katastrofy, zagłady, końca świata. Najsłynniejszym polskim utworem w tym kontekście jest Dies Irae, czyli Dzień Gniewu Jana Kasprowicza. W wieku XX po motyw apokalipsy sięgali m.in. Zofia Nałkowska czy Kazimierz Moczarski. To w kontekście II wojny światowej. Bardzo znany jest także utwór Czesława Miłosza Piosenka o końcu świata. I na koniec kilka słów dla ambitnych. Apokalipsa świętego Jana powstała w II wieku naszej ery. Od tamtej pory nieustannie odwołują się do niej nie tylko ojcowie Kościoła, ale i artyści. Z pewnością słyszałeś o filmie Czterej jeźdźcy Apokalipsy na podstawie powieści Vincenta Blanco Ibaneza, która wyrosła z refleksji nad I wojną światową. Ten czarno-biały film z Rudolfem Valentino był absolutnym hitem, który doskonale oddawał przekonanie artystów o niszczącej sile wojny. Z kolei Siedem pieczęci to motyw innego słynnego filmu o takim właśnie tytule, nakręconym przez Ingmara Bergmana. Najsłynniejszy film w tym kontekście to jednak Czas Apokalipsy Francisa Ford Coppoli. Wszystkie trzy są warte obejrzenia. W malarstwie do motywu apokalipsy nawiązywał m.in. Albrecht Dürer. Z pewnością słyszałeś o freskach Michała Anioła w Kaplicy Sykstyńskiej. Jednym z ich tematów jest właśnie sąd ostateczny. Nawiązań nie brakuje także w muzyce. Mozart swoją ostatnią kompozycję zatytułował Dies Irae. To już koniec naszego opracowania. Podobało Ci się? Podaj je dalej do znajomych, którym też może się przydać. Pamiętaj również, że ta praca jest pomocą w nauce, dlatego korzystając z okazji zachęcamy Cię do przeczytania albo wysłuchania lektury w całości. A tymczasem powodzenia na zajęciach. Dziękujemy, że wysłuchałeś tego nagrania. Opracowanie tej lektury zostało przygotowane w ramach projektu Dobrze posłuchać.